Dlaczego Jedi po prostu nie używają ataków mocy przeciwko Grievousowi, skoro ten nie potrafi tworzyć tak zwanej bańki mocy? Z wielu powodów, głównie dlatego, że takie ataki są nieskuteczne lub niemożliwe do wykonania. Grievous został dosłownie stworzony, a przynajmniej przebudowany, by walczyć z Jedi. Każde jego ulepszenie miało na celu umożliwienie mu walki z Jedi i ich pokonania. I widać to bardzo wyraźnie. Jest wystarczająco szybki, by z łatwością wyeliminować kilku Mandalorian, znanych z tego, że potrafią walczyć z Jedi, unikając przy tym ostrzału, a także na tyle silny, by miażdżyć nieczyste Beskar. Dlaczego Jedi nie używają ataków mocy? Największym powodem, dla którego Jedi nie atakują Grievousa mocą, jest to, że zwyczajnie nie mogą się na tym skupić. Grievous zwykle atakuje znienacka, zmuszając do bezpośredniej walki wręcz, zanim przeciwnik zdąży się przygotować. Kiedy już dojdzie do walki, Jedi muszą całą swoją uwagę i moc poświęcić na to, by nadążyć za jego niesamowitą szybkością. Jeśli spróbują się skupić na ofensywnym użyciu mocy, spowalniają się, ich refleks słabnie i giną na miejscu. Czasem zdarza się, że Grievous walczy z wybitnymi wojownikami Jedi, którzy potrafią utrzymać tempo walki i stworzyć przestrzeń, by mądrze zaatakować. Ale nawet wtedy Grievous pokazuje, jak dobrze jest przystosowany do zabijania Jedi. Odepchnięcia mocą nie robią mu większej krzywdy. Grievous prawie nie doznał żadnych obrażeń i po prostu kontynuował walkę. Przestraszyło go to, ale fizycznie nie zrobiło dużych szkód. A co z duszeniem mocą i innymi zdolnościami telekinetycznymi? Trzy słowa: szpony, masa, wytrzymałość. Potrzeba było jednego z najpotężniejszych Jedi w historii i to z odpowiednim dystansem i czasem na skupienie, żeby zgnieść pancerz chroniący Grievousa. I nawet to go nie dobiło. Trzeba naprawdę absurdalnego poziomu mocy, znacznie wyższego niż standardowy Jedi, żeby mieć realne szanse na uszkodzenie Grievousa przy użyciu mocy. A nawet wtedy, żeby wyrządzić prawdziwe szkody, trzeba by użyć zaawansowanych technik mocy i działać spoza bezpośredniego starcia. Jeżeli spodobał Ci się odcinek, to zostaw suba i lajka, a ja życzę Ci miłego dnia i niech moc będzie z Tobą.